Muszę przyznać, że dawno w tak długim korku, w tak długiej kolejce nie stałem na dziewięć czwórce do skrętu w ulicę jedenastego listopada. Ciekaw jestem, co to tutaj za przyczyna. Obawiam się, że jest wyłączona sygnalizacja świetlna. Stąd taki problem ze skrętem w lewo. I kto wie, czy po prostu lepszą opcją nie będzie zwyczajnie przejazd na wprost tego skrzyżowania. Za czym dojadę do... Tu mam jeszcze dobre, powiedzmy, pół kilometra pasa do skrętu. No, zobaczymy. Dobra. Nie skręcamy. Tak jest, wyłączona sygnalizacja na skrzyżowaniu Krajowej dziewięć czwórki jedenastego listopada. O. No, w tych godzinach jeszcze wyłączona sygnalizacja, to by się przyda policja, która by pokierowała trochę ruchem.